Jak utrzymać zainteresowanie kobiety, będąc z nią w stałej relacji? Bardzo ważny temat, który jest pomijany. Dlatego dzisiaj chcę o tym powiedzieć. Dla osób, które mnie nie znają, Tom Gac z tej strony, trener relacji damsko-męskich. Pomagam mężczyznom od 6 lat naprawić ich relacje z kobietami, znaleźć wymarzoną partnerkę, następnie utrzymać ten związek, żeby on trwał lata, dekady, a nawet całe życie, jeśli tylko dany mężczyzna będzie tego chciał, ponieważ celem jest taki, żeby to mężczyzna miał pełną kontrolę nad relacji, żeby wiedział, jak to wszystko ma wyglądać. I dzisiaj właśnie o tym utrzymaniu relacji powiem. Tak jak mówię, działam od 6 lat, pomogłem przez ten czas ponad 400 mężczyznom, pomogłem stworzyć kilkanaście małżeństw, kilkanaście rodzin. Zresztą opinie, rezultaty, wywiady, opinie wideo moich podopiecznych, licznych podopiecznych możesz sobie zobaczyć w opisie poniżej pod tym wideo. Jest strona, no tak, ten link, który teraz widzisz, wchodzisz sobie w niego i potem możesz sobie zobaczyć dokładne opinie, czy też na moim Instagramie jest tego znacznie więcej, też jest w opisie poniżej, więc tak to wygląda. No dobra, więc myślę, że jeśli sam zaczynałem też od totalnego zera, więc wiem dokładnie, o czym mówię. To też jest bardzo ważne. Ok, więc jeśli to już wszystko wiemy, to myślę, że możemy sobie zacząć i przede wszystkim widzisz, to, czego ja przede wszystkim uczę swoich podopiecznych, którzy się do mnie zgłaszają, to nie jest tylko podrywanie kobiet, tak? Zainteresowanie sobą kobiety. To oczywiście też. Ja przede wszystkim skupiam się na kobiecej psychice, czyli jak kobieta myśli, jak umysł kobiety funkcjonuje, ponieważ jeśli Ty wiesz, jak umysł kobiety funkcjonuje, jeśli chodzi o relacje damsko-męskie, to Ty dokładnie wiesz, za jakie sznurki pociągnąć, a jakich lepiej nie ruszać, jeśli chcesz od kobiety dostać to, co chcesz, czyli na przykład właśnie jej zainteresowanie, to żeby się chciała z Tobą spotykać, to żeby chciała, żeby się jej się podobał seksualnie, żeby chciała z Tobą spać, następnie żeby chciała z Tobą wejść w związek. Znasz umysł kobiety, wiesz, jak umysł kobiety funkcjonuje, dokładnie wiesz, za jakie właśnie, tak jak mówię, sznurki pociągnąć. Natomiast w pewnym momencie, jak już właśnie to wiesz, to uwierz mi, że poznawanie kobiet staje się zajebiście, zajebiście proste, nie? Ja uważam, że w ogóle w dzisiejszym świecie, w dzisiejszych czasach nie ma konkurencji, jeśli chodzi o poznawanie atrakcyjnych kobiet, jeśli w ogóle chodzi o poznawanie kobiet. Dlaczego? Dlatego, że większość mężczyzn totalnie nie wie, jak się do tego zabrać. I 90 czy nawet 95% facetów, jakby jeśli ty wiesz, co robisz, to w tej grze się po prostu nie liczą, nie? Dosłownie się po prostu w tej grze nie liczą. Więc ja z moimi podopiecznymi, kiedy już ich tego nauczę, tej kobiecej psychiki, dzięki czemu oni wiedzą, jak właśnie taką kobietę poznać, to oni w pewnym momencie już nie mają żadnych problemów, jeśli chodzi o poznawanie kobiet, nie? I bez problemu są w stanie nawiązać interakcję, nawiązać relacje, no i tak to wygląda. Natomiast potem zaczyna się inny temat, bo zupełnie czymś innym jest poznanie kobiety, zainteresowanie kobiety, a zupełnie czymś innym jest utrzymanie zainteresowania kobiety, nie? To nie jest tak, że poderwiesz kobietę, prześpisz się z nią, wejdziesz z nią w związek i potem jakby już wszystko samo się tworzy, nie? No nie. Potem jest ciągła praca nad tym związkiem. Tak naprawdę no, ciągła jest praca nad tym związkiem i też trzeba właśnie wiedzieć, jak właśnie nad tym związkiem pracować, jak go w ogóle utrzymać, bo to Ty jesteś mężczyzną i w zdrowej, normalnej, fajnej relacji, w której kobieta jest piękna, wartościowa, inteligentna, to ona od Ciebie będzie jednak tego oczekiwać, żebyś to Ty prowadził relację, żebyś to Ty tą relację też umiał utrzymać. Oczywiście ona będzie robiła swoje, Ty będziesz robił swoje, tak? Ale chodzi o to, że jeżeli Ty dasz coś od siebie, to kobieta również coś od siebie da. Tak, też od siebie coś da. No, w relacji. Natomiast pamiętaj o tym, że miłość to jest za mało w relacji długoterminowej, tak? Miłość było, jest i będzie mnóstwo zakochanych par. Przecież co roku mnóstwo par bierze śluby, tak? Prawdopodobnie sam byłeś, no na pewno byłeś już nieraz na jakimś ślubie, być może w tym roku będziesz szedł na jakieś wesela, na jakieś śluby. No i biorą śluby, tak? Zakochane pary. Tylko że i oni są zakochani, miłość, tego typu tematy. Wiadomo. Tylko nie wiem, czy wiesz, ale statystycznie wychodzi tak, że ponad 50% osób, które właśnie biorą ze sobą ślub, w ciągu 2 lat się rozstają. Albo się rozwodzą, albo się po prostu rozstają, a rozwodzą się później. W ciągu 2 lat, tak? Czyli 50% tych właśnie par, które wezmą ślub w tym roku, oni się w ciągu 2 lat rozstaną albo się rozwiodą, nie? No i widzisz, a jak to możliwe? Przecież oni tak się kochali, przecież oni byli tak w sobie szaleńczo zakochani. No właśnie, bo widzisz, miłość w długoterminowej relacji to jest troszkę za mało. Miłość jest ulotna. I tak naprawdę, jeśli Ty chcesz właśnie te zainteresowanie utrzymać, jeśli chcesz przede wszystkim, żeby kobieta Ciebie kochała, jeśli chcesz, żeby Twój związek z tą kobietą trwał lata, dekady, czy nawet całe życie, to Ty musi być przede wszystkim szacunek, tak? Ty musisz być dla kobiety jej bohaterem, jej mentorem, jej wsparciem, jej drogowskazem. Ona musi Ciebie szanować, tak? To jest mega ważne. Ponieważ kobieta nie będzie w związku, ona nie będzie zakochana, jeśli będzie z mężczyzną, którego nie szanuje, nie? Jeśli będzie z mężczyzną, którego nie szanuje, to lub przestaje szanować, lub mężczyzna, który nie jest jej takim bohaterem, mentorem, tak, jej wsparciem, jej tym drogowskazem, to ona przestanie kochać takiego mężczyznę. No po prostu tak to wygląda, tak? Normalna, fajna, wartościowa kobieta. Zawsze tak było, jest i będzie, genetycznie, biologicznie, że facet dawał wsparcie, dawał oparcie kobiecie, tak? Kobieta mogła się przy mężczyźnie poczuć bezpiecznie. I jeśli ty tego kobiecie nie potrafisz zapewnić, no, jeśli nie potrafisz tego zapewnić, nie potrafisz sprawić, żeby ona Ciebie szanowała, żeby ona czuła się przy Tobie bezpiecznie, żebyś był jej właśnie tym drogowskazem, mentorem, wsparciem, to Twój związek z nią nie przetrwa. I taka jest prawda, nie? Dlatego to jest kwestia utrzymania tego zainteresowania, jakby cały czas podsycania tego żaru, tego płomienia, tego ognia, tak, w Waszej relacji, bo to też ogień się może wypalić, tak? Ogień jest na początku, potem go nie ma i tak dalej, nie? Przecież sam na pewno znasz, czy może przeżyłeś taką sytuację, że byłeś w związku z kobietą i ni stąd, ni zowąd się rozstaliście, tak? Albo kobieta po miesiącu czy dwóch, albo ty wszedłeś może w jakąś relację lub miałeś takiego znajomego, a na pewno słyszałeś o takiej sytuacji, tak? Że ktoś wszedł w relację z kobietą i po dwóch, po trzech miesiącach, po pół roku kobieta nagle powiedziała, wiesz co, ja tego nie czuję, nie? Ja tego nie czuję.
I się rozstali. Dlaczego tego nie czuje, skoro na początku była taka zakochana? No dlatego, że ten facet nie umiał, czy na przykład ty nie umiałeś utrzymać tego zainteresowania kobiety, tak? Zainteresowania kobiety, czyli ona była powiedzmy w jakimś stopniu zakochana, spodobała jej się, była powiedzmy ta miłość, ale miłość jest ulotna i uleciała, tak? Ponieważ nie było tego szacunku, albo straciła ten szacunek, okazało się, że nie będziesz jej bohaterem, jej mentorem, jej drogowskazem. Myślała, że tak będzie, jednak tak się to nie stało i właśnie z tego związku z Tobą zrezygnowała. Dlatego to jest, musisz o tym pamiętać, to jest dużo ważniejsze, właśnie miłość, szacunek jest dużo ważniejszy, znaczy przepraszam, szacunek, bycie bohaterem, bycie mentorem jest dużo ważniejsze tak naprawdę w długoterminowej relacji, w utrzymaniu relacji niż co? Niż miłość, nie? Tak, chociaż oczywiście miłość też jest ważna. I tego przede wszystkim też uczę moich podopiecznych w moim mentoringu, tak? Nie tylko uczymy się, jak podrywać kobiety, jak je zainteresować, może tak nawet bym to powiedział, ale przede wszystkim w oparciu o kobiecą psychikę uczymy się, jak utrzymać relację, tak? Bo tak jak mówię, poderwanie, zainteresowanie sobą kobiety, wejście z nią w relację krótko lub długoterminową, to jest inna para kaloszy niż utrzymanie zainteresowania, tak? I tyle, i tyle. Więc to jest to, więc my się tego zawsze uczymy z moimi podopiecznymi, ja tego moich podopiecznych uczę i oni dzisiaj dokładnie wiedzą nie tylko jak wejść w związek, jak ten związek utrzymać, jak w ten związek wejść, jak poderwać dziewczynę, jak zainteresować swoją dziewczynę, ale również wiedzą, jak utrzymać te zainteresowanie kobiety. Wiedzą, jak być właśnie tym drogowskazem, tym mentorem, tym bohaterem, tym oparciem dla kobiety, tak? Bo uwierz mi, że jeśli tym jesteś dla kobiety, ona Ciebie będzie kochała na zabój. I nawet jeśli się będziecie kłócić, nawet jeśli się będziecie żreć, nawet jeśli będą kłótnie, bo zawsze są kłótnie, tak? Jakby w każdym nawet idealnym związku są kłótnie, to jest coś całkowicie normalnego, to tak czy inaczej, jeśli ona będzie wasza relacja oparta tylko na miłości, to te kłótnie spowodują, że ta miłość upadnie. A jeśli relacja będzie oparta na właśnie byciu tym drogowskazem, tym mentorem, tym oparciem, tym bohaterem dla kobiety, to ta miłość, ta relacja zawsze wszystko przetrwa. Ale to, żeby kobieta Ciebie szanowała, to, żebyś był jej bohaterem, mentorem, wsparciem, drogowskazem, to ty robisz. To nie robi kobieta, tylko to robisz ty poprzez swoje zachowanie. Tak samo jak ludzie Ciebie szanują bądź nie szanują, no to ty to robisz, tak? Czy to ty to sprawiasz, czy ktoś Cię szanuje, czy ktoś Ciebie nie szanuje. Dokładnie tak samo jest z kobietą. Więc to chciałbym, żebyś zapamiętał i dokładnie właśnie przez to sobie przychodzę z chłopakami. Dokładnie tego samego nauczyłem moich podopiecznych, ponad 400, których przeprowadziłem w ciągu 6 lat. Tak jak mówię, opinie, rezultaty możesz sobie zobaczyć w opisie poniżej pod tym wideo, jak chcesz sobie sprawdzić. I tak, teraz mam taką niespodziankę. Chciałbym zaproponować Ci, jeśli masz ochotę, rozmowę ze mną, 1 na 1. Jeśli masz problemy w relacjach z kobietami, jeśli nie wiesz na przykład właśnie jak utrzymać zainteresowanie, masz problem z utrzymaniem zainteresowania kobiety, albo masz problem w ogóle z zainteresowaniem samą kobiety, tak? Chciałbyś o tym pogadać, chciałbyś się dowiedzieć, gdzie popełniasz błędy, To możesz ze mną porozmawiać 1 na 1. Link do zapisu na rozmowę 1 na 1 ze mną, zupełnie darmową. Pierwsza rozmowa jest zupełnie za darmo, możesz sobie znaleźć w opisie poniżej pod tym wideo. Klikasz, wybierasz dzień i godzinę, która Tobie pasuje, następnie wypełniasz ankietę, abym mógł się lepiej przygotować do naszej rozmowy i następnie na takiej rozmowie się spotkamy, przywitamy się, poznamy się, zadam Tobie kilkanaście pytań, zobaczę Twoją obecną sytuację, z czym się zmagasz, jakie masz problemy. Następnie powiem Ci, gdzie ja widzę u Ciebie problemy i nad czym należy popracować, a jeśli będziesz chciał posłuchać, powiem Ci, w jaki sposób mogę Tobie pomóc, o ile będę w stanie Tobie pomóc. Ta rozmowa jest zupełnie za darmo, pierwsza, myślę, że warto skorzystać, taka darmowa konsultacja ze mną osobiście, przy okazji się poznamy. No i tyle. Więc jeśli mi ufasz, to zapraszam do zapisu poniżej w opisie. Jeśli mi nie ufasz, to też jest ok, też jest w porządku. Zapraszam do sprawdzenia innych moich treści, innych moich filmów. Filmów na YouTube'a prowadzę już od tam, nie wiem, 5 lat ponad. Coś takiego. Mam ponad 700 filmów, więc trochę tego jest. <laughs> Możesz też mojego Instagrama sobie zobaczyć, a przede wszystkim zapraszam Ciebie do pobrania zupełnie darmowego kursu. Też link znajdziesz poniżej w opisie pod tym wideo. To jest kurs, w którym rozmawiam z dziewczyną przez telefon, dosłownie tam zadzwoniłem do niej i z nią rozmawiam, słyszysz jej głos, mój głos. Następnie ja to analizuję tę rozmowę, dlaczego powiedziałem tak, dlaczego powiedziałem inaczej i tak dalej. Więc to możesz sobie pobrać zupełnie bezpłatnie, link do tego, jeśli mi nie ufasz, to zapraszam, a jeśli mi ufasz, to też zapraszam na rozmowę. No i tyle, to było na tyle, dzięki bardzo, cześć.